Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym warsztacie Seby. Dzisiaj wyjątkowo jesteśmy poza warsztatem, a to z tego względu, że chcę Wam pokazać, jak dosyć tanim sposobem możecie sobie zrobić w domu reflektor kolorowy do oświetlania planów filmowych. Zaczynamy! Jak zapewne widzicie, za mną znajduje się niebieska poświata. Niebieska poświata została właśnie zrobiona przy pomocy domowej roboty reflektora, o którym to już za chwilkę. Powiem tylko tyle, że do budowy tego reflektora są tak naprawdę potrzebne kluczowe dwie rzeczy, plus trytytki i szeroka taśma klejąca. Podstawą do stworzenia reflektora, który oto tak się prezentuje, tak widzicie, ma normalnie wrota, którymi można sobie ilość światła dozować, tak, robiąc takie różne. Źródłem światła dla naszego reflektora będzie taki oto naświetlacz LEDowy. W tym przypadku jest tutaj pięćdziesiąt watów, kolor white, czyli pięć tysięcy sześćset sześć tysięcy kelwinów. Jakby ktoś nie wiedział, on w tej chwili świeci tak. I teraz cały pic polega na tym, żeby go posadzić na statywie. Ja zrobiłem to w taki sposób, może wyłączę, żeby nie oświetlać za dużo, ale włączę pozostałe. O. I tu. O. Teraz czas pokazać, jak taki zwykły reflektor ogrodowy, oświetleniowy, jak wolał, jak kto zwał, tak zwał, yy, postawić na klasycznym statywie. Ja bez yy, ingerencji specjalnej w, dziu-, w dziury i tak dalej, kupiłem taki po prostu nakrętkę do przykręcania statywów. E, ewentualnie można przykręcić tutaj też aparat. Są takie przejściówki, a że statyw posiada dokładnie ten sam gwint, to jest to zrobione w taki sposób, że o, mam taką końcóweczkę. Tutaj jest dokładnie ten sam gwint, który jest tutaj przejściówką. Ale mówię to ponadprogramowo, bo nie to jest dzisiaj e, tematem odcinka. Tak naprawdę, mając już tak przygotowane urządzonko oświetleniowe, ono w tej chwili świeci światłem białym, czyli takim jak widzicie tutaj po bokach. Jeżeli z jakichś przyczyn chcemy sobie zmienić kolor, bo na przykład tak jak za mną tutaj sobie puściłem niebieską łunę, ale ona oczywiście może być w innym kolorze. Jest takie oto ustrojstwo na rynku, które udało mi się dopasować. Ono kosztuje w granicach czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu złotych. Po otwarciu znajdziemy w nich cztery folie kolorystyczne, to znaczy czerwona, Zielona, niebieska, taka jak z tyłu, no i żółta, ocieplająca. Takie cztery folie oraz, można powiedzieć, podstawa, czyli mamy tutaj wrota oraz tak zwany plaster miodu, który powoduje zmniejszenie wiązki świetlnej oraz jej ukierunkowanie. I teraz tak naprawdę cały pic polega na tym, żeby to zamontować na naszej lampie. Jeżeli posiadamy gwint, który pasuje nam do tego tutaj, ewentualnie tutaj są takie haczyki do założenia na normalnych reflektorach. Jeżeli takowych nie posiadamy, musimy jakoś po swojemu to zainicjować. No tu nie za bardzo jest jak zahaczyć, a chodzi nam o to, żeby to mniej więcej po środku było, żeby strumień światła, czyli ta żółta dioda, była mniej więcej w środku okręgu. Jak to zrobić? Najlepiej trytytkami. Patrzymy przede wszystkim, w którym miejscu pracują nam wrota, żeby przełożenie trytytki nie spowodowało blokady, a jednocześnie, o właśnie, żeby światło nam nie blokowało. Ja tu widzę, że z boku można sobie przeprowadzić. O, między tą i tą dziurką. Tak, widzicie, nawet nie widać specjalnie, że coś takiego tu jest. I co? I przekładamy tu. O. Jeden zestaw trytytkowy jest. O, widzicie, już trzyma. Zrobimy jeszcze to samo z drugą stroną. A na końcu ściągniemy. Pamiętajmy, że zanim zaciągniemy ostatecznie trytytki na sztywno, żeby było wycentrowane, bo później już będzie ciężko. Tak przygotowane oświetlenie już powinno wstępnie działać. O, tylko zobaczcie, że tutaj dookoła przebija światełko. Ale zanim do tego dojdziemy, trzeba usunąć wąsy pozostałe z trytytek. Teraz wracamy do naszego oświetlenia. Zobaczcie, w momencie zamknąłem w tej chwili wrota, nie powinno w ogóle światła wychodzić. A się pojawia tutaj po bokach. I w tym celu przychodzi nam z pomocą taśma klejąca. Mam taką czarną, szeroką. Zaraz, teraz trzeba w ten sposób okleić, żeby pozbyć się naszych tutaj świateł.
Widzicie, tu już przestało. Teraz zajmijmy się górą. Wiem, że to może nie jest jakieś super estetyczne, ale tak jak powiedziałem na wstępie, jest to budżetowe do produkcji amatorskich zastosowanie, gdyż w momencie, gdy wybieramy się już kręcić jakieś sprawy komercyjne, no to nie za bardzo to wygląda. No ale mogę się mylić. Tak, ci, co mnie znają, to wiedzą, że wywodzę się z kina amatorskiego i nie obce mi są improwizacje na planie. I to jest właśnie jedna z takich przypadłości. Teraz uwaga, zrobimy test. Wyłączę pozostałe światła. Może też łącznie z tym tu. O. I teraz tak. Zobaczmy, jak się nasze wrota zachowają. Widzicie? Już można coś nimi zrobić, coś wyrzeźbić. Przestawmy sobie. Ustawmy sobie tutaj jakoś, na przykład tak, o. Widzicie, już, już mamy pewną kontrolę nad światłem. A teraz to, co... Może włączę jednak, o. Teraz Wam pokażę dodatkowo przy pomocy takiego oto plastra miodu. O, tak on się prezentuje przy kamerze. Zobaczcie, że jak wyginam, to przestanie, przestajecie mnie widzieć, więc tak samo światło tutaj się zachowuje. Teraz jest tutaj taka możliwość, żeby to włożyć tu do środka. O, widzicie? I teraz jest zdecydowanie mniejsza ilość światła, ale ono jest bardziej ukierunkowane. Zobaczcie, tak wygląda e, światło ze zwykłego ogrodowego naświetlacza puszczone przez tego typu wrota z założonym filtrem e, typu plaster miodu. Jeżeli teraz ten plaster miodu zdemontujemy, muszę sobie podważyć. O, chodź do tatusia, chodź. O. Zobaczcie, o ile więcej jest światła. I teraz to samo przyłożę tylko, tak? Zobaczcie. Przykładam. Wyjmuję. I teraz Tak samo tutaj można już się pokusić o założenie jakiegoś filtra. Tak. Mamy czerwony, zielony. Może trzeba, dajmy czerwony, tak? One są w taki sposób tutaj instalowane, że są na dole dwa magnesy, a u góry dwa haczyki. I teraz zobaczcie, mamy kolor czerwony. Można sobie o, puścić światełko koloru czerwonego. I teraz zobaczcie, czy to nie wygląda już inaczej. Jeszcze jak dodamy pozostałe światła. No i czy to teraz już nie wygląda inaczej? Mogę tu nawet przy... dać bliżej. O. Tak oto się to prezentuje pokrótce. A mogę Wam jeszcze tutaj pokazać różnicę. Po mojej e, prawicy macie założony tylko i wyłącznie niebieski filtr. I daje on tego typu światełko. Po mojej lewicy analogicznie mamy zrobione z czerwonym filtrem. Ale jaka będzie różnica, gdy dodamy do naszego czerwonego filtra dodatkowo filtr y, typu plaster miodu. I tutaj teraz o, jak już widać, ograniczyła się ilość światełka. Dodamy sobie filterek. O. I zobaczcie, jest całkiem inny kształt. Tu jeszcze wyłączę, żeby nie było. O. Jest całkiem inaczej prezentowana całość. Jak widzicie, robi to swoją różnicę. Tak samo, o, można. I tak oto prezentuje się dość tani. A dlaczego tani? Gdyż na Allegro pięćdziesięciowatowy oświetlacz udało mi się dostać koloru białego za około czterdzieści złotych. Statyw posiadałem, ale najtańszy statyw za kolejne czterdzieści złotych dostaniecie, to już jest osiemdziesiąt złotych. Kabla zasilającego nie liczę, bo to, to są grosze. Tak jak mówiłem, około czterdzieści do czterdziestu pięciu złotych kosztowały wrota z wymiennymi filtrami. To już daje osiemdziesiąt, sto dwadzieścia. Trytytek też nie liczę i taśmy klejące. No za około sto pięćdziesiąt złotych macie zrobiony tego typu reflektor o mocy pięćdziesięciu watów, co w przeliczeniu na zwykłą żarówkę z ledów daje przelicznik około pięciuset watów. Możecie oczywiście stuwatowe zainstalować, wtedy będzie równowartość mniej więcej tysiąca watów.
I tak to się prezentuje, drodzy Państwo. To jest wszystko, co dzisiaj Wam chciałem pokazać. Tutaj na prośbę znajomych zadziałałem. Tutaj jeszcze może tak przestawię. O. No i można powiedzieć, że dobrnęliśmy do końca odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, że osoby, które się bawią amatorsko w kino bądź youtuberstwo, chcą sobie jeszcze troszkę pobawić się kolorami, e, będą miały jakąś opcję alternatywy. Zostawiam resztę Wam. Oczywiście, tak jak wspomniałem, jest to wersja budżetowa. Jeszcze raz powtarzam. Nie taka, że sobie robicie takie coś i idziecie z tym na wesela czy gdzieś do klienta, bo Was wyśmieje. Ale jeżeli potrzebujecie w domowym zaciszu zrobić sobie jakieś takie maźnięcia światełkiem, pobawienia się, nie wiem, stawiania pierwszych kroków, to zamiast inwestować w grube setki, jak nie powiedzieć tysiące w oświetlenie profesjonalne, możecie sobie coś takiego zrobić. I jak widzicie, to też działa. Także jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, e, subskrypcję. Zapraszam oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie robicie, e, bo jak widzicie, u mnie są nie tylko warsztaty, warsztaty związane z manualną sprawą przy piecach czy też przy domu, ale też takie pierdoły jak dzisiaj. Ehm, oczywiście zapraszam do grup Zajarani, Kamerowani oraz To Tyle na tę chwilę. Obie grupy są dostępne na Facebooku. Jestem także dostępny na Instagramie jako sebasoul. Ja już będę kończył. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam. Pa!